Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4 Puchar Świata 2019/2020. Kontynuujemy pogoń tak naprawdę wielu skoczków za Danielem Huberem w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Jak widzimy, Huber nadal prowadzi, Schlierenzauer i Helle trzymają się na podium, ale tuż za nimi Stefan Hula, Roman Koudelka, Markus Eisenbichler. Dzieje się, dużo się dzieje. No i rozpoczynamy ten konkurs Titisee Neustadt. Drugi tak naprawdę. Rozpoczyna to jak najbardziej Kevin Bickner. Już tradycyjnie chyba. Ostatnio ładny streamek nawet wleciał z DSJ. Poskakaliśmy sobie trochę. 125 metrów Bicknera na sam początek. Marius Lindvik. I wyszło na to, że jednak z tej kamery skacze najlepiej. No, ale to się dziwić. Lata praktyk wychodzą, choć teraz to nie wychodzi za bardzo. No i Naoki Nakamura. O, zapomniałem wam czegoś powiedzieć. Blot, zrobiłem to dla ciebie. Wyciszyłem chyba po raz pierwszy telefon podczas nagrywania. No będziesz ze mnie dumny po prostu. Niemożliwe aż. Jakub Wolny. No na razie skoki takie, powiedziałbym, średniawe. 130,5. Nakamura na razie najdalej. Noriaki Kasai. Noriaki zaczął ostatnio tak jakoś regularnie skakać. Ładnie prowadzenie. Simon Ammann. O, Ammann nawet się postarał dzisiaj, proszę. 133,5, ładnie. Tilen Bartol. Chyba najsłabszy punkt w tej chwili Słowenii. To jest właśnie Tilen Bartol. On jest tak nierówny w tym sezonie. Ale w dziurę skoczył, piąte miejsce. Dawid Kubacki. No, Dawid też nie może się odbudować w tym sezonie. Próbuje, raz mu się uda coś zapunktować lepiej. Później jest lipa, szóste teraz miejsce. Jakub Wolny czwarty, wcale nie lepiej. Johann Andre Forfang. Forfang trochę tam lepiej zaczął skakać. Drugie miejsce teraz, tylko za Ammannem. No i Mackenzie Boyd Klaus.
Mackenzie, no zdobywał już kulę kryształową w Deluxie, więc teraz czas by było powtórzyć ten wyczyn, no ale na razie czwarte miejsce i daleko w klasyfikacji generalnej. Stefan Laje. Stefan, nie, ale kiepsko. To był naprawdę słabiutki skok. Konstantin Schmidt. Oni z Konstantinem bardzo podobnie skaczą w tym sezonie, więc tutaj nie widziałbym go. Szóste miejsce Konstantina. No to czas na Alex Insam. Alex Insam ładnie, ale brakło czegoś tutaj w tej drugiej fazie. Dziewiąte miejsce dopiero Insama. Filip Sakala. Ładnie, daleko. Miejsce szóste. Bardzo równe te dzisiaj skoki oglądamy. Halvor Egner Granerud. O Jezu, Granerud. Też słabo, też. No to nie był dobry skok. 12. dopiero miejsce Norwega. Ajajaj. Timi Zajc. Timi, powiedzmy, że to nie był najgorszy skok, ale dziewiąte miejsce dopiero. No tu dzisiaj będzie ciekawa. Ciekawa może być dzisiaj 30. Robert Johansson. Wszyscy nie chcą za bardzo ryzykować, ale jak nie ryzykują, no to wytrącają tą prędkość, no i w drugiej fazie nie ma z czego odlecieć. 11. miejsce dopiero Johanssona. Anže Semenič. Oho, telefon jeszcze zaczyna dzwonić. Dzisiaj kuźwa cały dzień, ktoś się uparł normalnie. 11. miejsce. Ryoyu Kobayashi. A dzwoń se pało tam. Daj se spokój. Ryoyu Kobayashi daleko, brawo. Ale szóste miejsce, no. Ale się zatrzyma piątka cały czas. Eetu Nousiainen. Eetu, czyżby był? Siódme miejsce, no. Brakuje tu odległości bardzo. I to wszystkim. Karl Geiger. To może być ciekawy zwycięzca być.
O, Karl Geiger ładnie. Ale siódme miejsce. Noty za styl teraz zadecydowały. Michaił Nazarow. A ktoś skoczy te 133 w końcu? No Nazarow na pewno nie. Bo jest 14 dopiero Nazarow. No i Piotrek Żyła. No Piotrek blisko, blisko był. 131,5, dziesiąte miejsce Piotrka. Jakub Wolny 12. No i skacze Kamil Stoch. No, Kamil tam na limicie. 132,5. No i skakuje nam na podium Kamil razem z Noriaki Kasai. Jest na tym trzecim miejscu Jewgenij Klimow. Oj, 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 Jewgenij. Co to było? 23 miejsce dopiero. O matko. Niko Kytosaho. O proszę, i chyba mamy lidera. Jednak nie, drugie miejsce. Przegrał pół punktu z Ammanem. No ale to już był taki lepszy skok. Clemens Leitner. Też daleko. I jest nowy lider. Razem z Ammannem Leitner przewodzi stawce. Andreas Alamomo. Finn ostatnio przechodzi zwyżkę formy. No i tutaj skok na miejsce 17 dopiero. Ależ daleko. Choć skok wydawał się naprawdę dobry. Daiki Ito. Nie. I to na pewno nie. 17. Razem z Alamomo. Casey Larson. No można powiedzieć, że ten konkurs przejdzie już do historii. No, Casey Larson psuje swój skok, więc jego nie zobaczymy w drugiej serii na pewno. 30. miejsce dopiero Larsona. Oj, oj, oj. Peter Prevc. Już jest blisko progu. I teraz wyjście w górę. Ładnie leci, leci Peter Prevc. I mamy lidera zdecydowanego. 135,5. No i w końcu lider jakiś konkretny. Daniel Andre Tande. Czy poprawi Petera Prevca? Zaraz się okaże.
No raczej nie, ale miejsce, które 10. dla Norwega, no cóż. Robin Pedersen. Oj nie, to nie wypali, Robin. To nie wypali. Kiepsko, 20 dopiero drugie miejsce Norwega. Kilian Peier. 10 Kilian Peier, no, Ammann drugi, on 10, więc Szwajcarzy dzisiaj nieźle. No i Michael Hayböck. Oj, ładnie Hayböck, drugi powinien być. 134 metry, brawo. 90 przed Ammannem. Hayböck się postara, zobaczymy, jak odpowie Stefan Kraft. Też daleko, brawo. Szóste miejsce, no Austriacy dzisiaj w dobrej dyspozycji na razie. Junshiro Kobayashi. Krzywe wyjście z progu Junshiro i poza awansem, nie ma nawet opcji. 31 miejsce dopiero Japończyka Yukiya Sato. Yukiya nowym liderem, proszę bardzo. Piękny lot, 137 metrów. Wystarcza na Preuca. Najpierwszy przekracza notę 140 punktów. Władimir Zografski, bardzo wysoko w tym sezonie Władimir. Kto by się spodziewał, że taki skoczek właśnie będzie tak wysoko i proszę zobaczyć, on wcale nic sobie z tego nie robi. Czwarte miejsce. Brawo. Wiktor Polasek. No jeszcze przecież dwóch Czechów, Polasek i Koudelka przecież tu są, więc... Polasek wygląda na to, że to nie będzie dobry skok. I Polasek chyba po raz kolejny poza 30, na razie 26, czeka. Zobaczymy, jak odpowie Filip Aschenwald. Oj, nie odpowie. Nijak odpowie, choć ciągnął do samego końca ten skok. 21 miejsce Filipa Aschenwalda. Zobaczymy. Aleksander Zniszczoł. No 30 powinien być. 17 miejsce Aleksandra. Dobrze. No i teraz Richard Freitag.
No nie, Richard słabiutko. 28 miejsce. No i teraz ciekawe, czy awansuje z tą odległością. No ciężko będzie. Maciej Kot, jeszcze trochę przed nami zostało. No Maciej spokojnie awansuje. 12 miejsce. Bardzo wysoko. Kamil Naś najwyżej z Polaków 10. No i teraz Markus Eisenbichler. Markus, oj Markus, pięknie leciał Markus i to jest dobry skok, 5. miejsce reprezentanta Niemiec, który naprawdę jest w świetnej dyspozycji ostatnio. Roman Koudelka. W kratkę skacze Roman na razie, no i tutaj teraz trzeba obudzić swojego wojownika w skokach i miejsce 10 Romana Koudelki. Nie jest źle. To jest dobry skok, dobre miejsce do ataku. Stefan Hula. Oj, Stefan, to wyjście z progu nie było za dobre, ale lot lepszy i to jest miejsce również 10, więc tuż, tuż przed Forfangiem i Koudelką Stefan Hula. No i została wielka trójka Austriaków. Jan Herl rozpoczyna. No i Jan Herl, czy on awansuje? 25 miejsce, jest awans, znowu będzie musiał przebijać się do przodu. Schlierenzauer. Oj, ale Gregora to dzisiaj nie zobaczymy w drugiej serii. I to, co się stało, jest faktem. Schlierenzauer nie wytrzymał chyba tej presji. No i teraz Huber wystarczy, że skoczy do 30 i będzie bezpiecznie po tym konkursie. Zobaczymy, jak Huber skoczy, bo to jest pytanie, zagadka zawsze. No nie będzie to wysoka lokata. Miejsce 18, ale w drugiej serii się melduje. I po pierwszej serii wyniki no nie są takie sensacyjne, bo prowadzi Yukiya Sato, drugi jest Peter Prevc, trójkę zamyka Michael Hayböck, czwarty Władimir Zografski, piąty Simon Ammann, Clemens Leitner i Markus Eisenbichler, ósmy Niko Kytosaho, dziewiąty Stefan Kraft, dziesiątkę zamyka pierwszy z Polaków Stefan Hula. Następni Polacy to jest m.in. 13 Kamil Stoch, 15 Maciej Kot, 22 Aleksander Zniszczoł, 27 Piotrek Żyła, no i 30 Jakub Wolny awansował do tej 30. Brawo dla Jakuba Wolnego, brawo. Będą jakieś punkty chociaż, no i czekamy na drugą serię. No i już jesteśmy ponownie pod skocznią w Titisee Neustadt i rozpoczynamy drugą serię. Jakub Wolny ją rozpoczyna. Zobaczymy, jak się spisze reprezentant Polski w drugiej serii.
No podobnie jak w pierwszej było. No 2 metry dalej, więc no zobaczymy, czy to wystarczy, żeby się przebić chociaż parę pozycji. Konstantin Schmidt. No na Schmida nie wystarczyło. Schmidt skacze to samo, no ale przewaga z pierwszej serii i wszystko jasne. Filip Aschenwald. Bardzo daleko Filip dzisiaj. Ale on tu jakoś specjalnie nie skakał, co udowadnia i w tym skoku miejsce trzecie i na razie to on zgarnia ten jeden punkt. Piotr Żyła. Piotr Żyła, oj, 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 to też nie będzie dobry skok. Chyba Piotrek jeden punkt jednak dla ciebie. Przejmuje pałeczkę od Aschenwalda. Jan Hörl, no on musi skupić się, bo tu trzeba dobry skok oddać. I to nie jest dobry skok Hörla. 131 ponownie i dopiero trzecie miejsce Hörla. On tutaj straci dużo w tym konkursie. Filip Sakala. O, tutaj będzie już prowadzenie, tak mi się wydaje i tak też jest. 133 w zupełności wystarcza na lidera. Pierwszy z Finów, Eetu Nousiainen. No będą kolejne punkty Eetu, co jest... To jest dobrym wynikiem, tak myślę. Ale zobaczmy. Eetu, czy będzie lider? Drugie miejsce przegrywa, ale to był dobry skok Eetu. Brawo. Karl Geiger, 22 po tej pierwszej serii. Czy przebije się też trochę Karl? Oj nie, to był słaby skok. Miejsce czwarte w tej chwili razem z Jakubem Wolnym. No i Aleksander Zniszczoł. Dosyć daleko Olek, ale można się przebić. Nie zapominajmy, że on potrafi się przebijać, ale czy ta skocznia mu pasuje? No nie wiem. Na razie próbuje na lidera, ale czy będzie lider? Jest lider, 0,3 punktu przed Sakalą, więc chociaż utrzyma to miejsce, co ma. Ryoyu Kobayashi. No, Ryoyu raczej go wyprzedzi. Dokładnie tak. Daniel Andre Tande. Dosyć odległa 20 lokata Tandego. Ale tutaj jest ciasnota w klasyfikacji. Świetny skok Tande teraz 135,5. Wysokie oceny za styl. To może być skok nawet do skoczenia do pierwszej dziesiątki. Kilian Peier.
Kilian Peier nie składa broni, również daleki lot, ale to nie starczyło na Tandego. 0,9 przegrał z nim. Daniel Huber, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, zapadł w zadyszkę, można powiedzieć, po tym turnieju. I teraz skacze naprawdę na niskim poziomie, co udowadnia i tym skoku. 12. miejsce nawet za Herlem Jaschenwaldem. Oj, Huber nam się posypał. Cała trójka Austriaków nam się posypała. Naoki Nakamura. A Nakamura skacze sobie w najlepsze. Trzecie miejsce. Brawo. Mackenzie Boyd Klaus. No mówiliśmy dzisiaj o nim dosyć sporo. I może to jest jego czas na odbudowanie się. No raczej nie. To jest za słaby skok. Znowu chyba punkcik będzie. 15. miejsce, ostatnie. No Mackenzie nie może się wziąć jakoś w garść. Maciej Kot, 15. Maciej Kot, uwaga, Maciej Kot. Tak sobie skoczył. 7. miejsce Macieja. Powiedzmy, no ale to nie ma szału. Noriaki Kasai. Jak Noriaki Kasai, to po nim będzie Kamil Stoch. A Noriaki Kasai chciałby prowadzić chyba. I brakło mu ile 0,4 punktu do Tandego. Kamil Stoch. Kamil będzie lider. Będzie lider. Jest nowy lider. O punkt dokładnie przed Tande. No, brawo Kamil. Johann Andre Forfang. No, Forfang tego nie skoczy na pewno. Miejsce szóste Forfanga dopiero. No i teraz Roman Koudelka. No to jest pytanie, jak się Czech zachowa, jak skoczy. Wiemy, że on potrafi różnie skakać w drugiej serii. No i to był ten gorszy skok w jego wykonaniu. Niskie oceny, siódme miejsce Czecha. Stefan Hula, ostatni z naszych reprezentantów tej drugiej serii. Oj nie, Stefan, zepsułeś ten drugi skok totalnie. 14. dopiero miejsce, tuż przed Jakubem Wolnym, no ale to będzie trzecia dziesiątka. Stefan Kraft. Kraft wysoko nad zeskokiem, no ale Kamila raczej nie przeskoczy. No dopiero siódme miejsce. U panie, o czym my tu gadamy w ogóle? Niko Kytosaho. No teraz robią się szachy wielkie.
Niko Kytosaho dobrze, ale szóste miejsce Fina. Simon Ammann. Dawno chyba tak wysoko Ammann nie był po pierwszej serii. No i chyba raczej to był ostatni raz. Chodź, proszę, jak to wyciągnął jeszcze. I na drugie miejsce tylko za Kamilem Stochem 90. Proszę bardzo. Clemens Leitner. Też daleko Leitner. Miejsce szóste. Ale to jest dobry, kolejny dobry konkurs tego Austriaka. Markus Eisenbichler. Nie, zabraknie dzisiaj. 12. miejsce Markusa, ajajaj. Władimir Zografski. No, czyżby to był czarny koń tego konkursu? No zobaczymy. Na pewno nie. Kamil Stoch nadal liderem, a Zografski dopiero ósmy. No i została trójka. Za chwilę Stoch może być już na podium. Michael Hayböck pierwszy. No i Hayböck tutaj za dużo nie zrobił. 20. miejsce Hayböcka, ale spadł daleko. No i dwóch. Peter Prevc. Czy skoczył na lidera? Na trzecie miejsce, więc Kamil Stoch drugi albo wygrał nawet ten konkurs Kamil, bo został ostatni Yukiya Sato i już wszystko będziemy wiedzieć, czy on, czy Kamil. Kamil, zdecydowanie Kamil. Chodź, na granicy wszystko. Kamil Stoch 60 punktu przed Yukiją Satą wygrywa ten konkurs Polak. No w końcu Kamil się doczekał. No długo, długo musiał kazać nam czekać na swoją wiktorię, ale udało się. Yukiya drugi, trzeci Simon Ammann, czwarty Peter Prevc, Daniel Andre Tande, szósty Noriaki Kasai, siódmy Kilian Peier, ósmy Clemens Leitner, dziewiąty Naoki Nakamura i dziesiątkę zamyka Kytosaho i Zografski. Tak to się przedstawia. Dalej Polacy to 17 Aleksander Zniszczoł, 19 Maciej Kot, 22 Stefan Hula, 24 Jakub Wolny i 29 Piotr Żyła. Spójrzmy na klasyfikację generalną Pucharu Świata. Nadal trójka taka sama, czyli Hubert 496 punktów, Schlierenzauer 466, Hörl 409, Stefan Hula 406. No i tu się robi ciasnota dalej, bo to jest Koudelka na piątym miejscu 396, Eisenbichler 383, Maciej Kot 364, Aleksander Zniszczoł 363, Filip Aschenwald 352 i dziesiątkę zamyka Richard Freitag 349 punktów. Dalej Polacy to jest Kamil Stoch tuż poza dziesiątką 14, ma tych punktów 294. Później szukamy Piotrka Żyłę chyba. Piotr Żyła 28, 193 punkty. Dalej tutaj już na samym dole musimy patrzeć. Dawid Kubacki 44 miejsce już z Kasajem po 112 punktów i Jakub Wolny 48, 58 punktów. Stara się Jakub Wolny co może, ale straty są tu dość pokaźne już wyżej, no. No i tak, to by było w tym momencie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek z Deluxa Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie łapka w górę. Jeżeli tak, łapka w dół, jeżeli nie, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. I widzimy się już za tydzień w kolejnej odsłonie, kolejnych konkursach tak naprawdę w Deluxie. Puchar Świata trwał najlepsze. Jesteśmy po połowie, więc idziemy z koksem dalej. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!